Chyba ze 4 razy się też rozstaliśmy z Tomkiem po prostu w amoku kłótni. Nie mam przelewek, no oczywiście szef jest tylko jeden, więc...
Dyrygował? Ściągnąć Philipa Pleina do Polski trudno było? Emilia Dulnik, OK TV, a u mojego boku twórczyni całego zamieszania, <laughs> Karolina, cześć.
Cześć, bardzo mi miło, cieszę się, że przyszłaś.
Jak się czujesz?
Emocje pomału opadają, mamy tą główną oficjalną część za sobą, ale powiem szczerze, że było to mega wyzwanie, bo całą wystawę zrobiliśmy w raptem 2 tygodnie, ściągnęliśmy Filipa, stworzyliśmy wizualizację, namalowaliśmy obrazy, więc naprawdę było szereg jakichś tam wyzwań. No ale myślę, że udało się i całkiem fajny jest efekt końcowy.
Niesamowite przedsięwzięcie, w ogóle ściągnąć Philipa Pleina do Polski trudno było?
To prawda, tutaj jest duża zasługa też sklepu Moliera 2, ponieważ Filip współpracuje z nimi, ma tam swoją kolekcję, także połączyliśmy siły właśnie od strony sztuki, mody i designu, Galeria Heban, także wspólnymi siłami daliśmy radę właśnie zrobić to, co dzisiaj tutaj się odbywa.
A co robi galeria Kawai?
Galeria Kawai, tak naprawdę jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to zaprojektowała wszystkie te wizualne rzeczy, które możecie widzieć na ścianach Artboxu, więc szereg roboty. Poza tym mamy różne plany, o których Ci też wspominałam jakiś czas temu, otwarcie szampan baru połączonego z Galerią Sztuki, także działamy wszechstronnie, w międzyczasie planujemy kolejny wernisaż z koncertem Anity Lipnickiej, także no, nie ma czasu na odpoczynek tak naprawdę.
Ja widziałam, że ten dzisiejszy event rzeczywiście spędzał wam sen z powiek i to dosłownie.
To prawda, my po prostu tak się stresowaliśmy, spaliśmy po 4 godziny na dobę, chyba ze 4 razy się też rozstaliśmy z Tomkiem po prostu w amoku kłótni, ale myślę, że teraz właśnie jak te emocje opadną, to będzie satysfakcja i trochę spokoju.
Ale ja widziałam tam w ogóle na story, Tomek ostro po prostu dyrygował.
Nie mam przelewek, no oczywiście szef jest tylko jeden, więc <laughs> trzeba się słuchać.